Sensem naszego życia jest pierwsze przykazanie Boże. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. To jest klucz do tego, byśmy jako ludzie byli szczęśliwi. Co to znaczy? To znaczy kochać Boga całym swoim sercem, ze wszystkich sił i z całej swojej mocy. I wtedy człowiek bez problemu zrealizuje misję swojego życia. Proste, co? No proste nie jest w naszej codzienności, ale właśnie w ten sposób, gdy będziemy do tego zmierzać, by Boga, Bogiem wypełniać nasze życie, zrealizujemy naszą misję. Moi drodzy, w pierwszym czytaniu usłyszeliśmy tą piękną scenę o potopie. Noe był to postać, był to człowiek, który kochał Boga. Widać, że on żył pierwszym przykazaniem. I Pan Bóg mu sam to powiedział, że tylko Ty jesteś wobec mnie prawy wśród tego pokolenia. Ogólnie Księga Rodzaju bardzo dobitnie nam pokazuje to, że po grzechu Adama i Ewy, po grzechu Kaina, Bóg dochodzi do przekonania, że ludzka niegodziwość jest faktem trwałym i niezaprzeczalnym. I co Bóg robi? Grzech przede wszystkim zagraża stworzeniom, które Bóg stworzył, które Bóg powołał do istnienia i dlatego Bóg żałował między innymi, że stworzył ludzi na ziemi. Ale Bóg wcale nie, nie żałował stworzenia jako takiego, bo to jest dobre. Wszystko, co Bóg stworzył, jest dobre. Bóg był smutny z powodu grzechu. To grzech niszczy stworzenie Boże. To grzech powoduje, że w tym, co Bóg stworzył, rodzi się nieład, chaos, niepokój, lęk, rana. I dlatego Bóg żałował, że stworzył człowieka, ale nie ze względu na same stworzenie, tylko ze względu na to, że ten człowiek, odpowiedzią tego człowieka na miłość Boga był grzech, była niegodziwość. I moi drodzy, grzech, widzimy, że Boga smuci, ale też chodzi o to, byśmy patrzyli na człowieka, na drugiego człowieka, jak patrzy Pan Bóg, nie z niechęcią i z nienawiścią, ale zawsze, żebyśmy patrzyli przez pryzmat grzechu, czyli niechęć ma być do grzechu, ale nie do samego człowieka. A często jest tak, że jak ktoś popełnia grzech, jak ktoś robi jakieś zło na świecie, to my nienawidzimy tego człowieka, potępiamy go.
Ale my nie wiemy, czy ten człowiek nie będzie zbawiony, bo widzimy, historia nam pokazuje chociażby to, że nawet wielu nazistów doszło do zbawienia. Na ostatnią chwilę się pojednali z Bogiem. Historia ich skreśla, ale Pan Bóg nigdy ich, ich nie skreślił, ponieważ Bóg jest jako Ojciec miłosierny, który czeka za swoimi dziećmi. I chodzi o to, by ludzie się nawrócili i żałowali za swoje grzechy. Bogu chodzi o to. Jednak Księga Rodzaju pokazuje, że ich na to nie stać i dlatego Bóg daje lekarstwo. Co jest tym lekarstwem? Zniszczyć, aby odbudować, aby odtworzyć, aby zacząć na nowo. I właśnie ta scena potopu to pokazuje. W tej scenie jest wiele takich pięknych ciekawostek też teologicznych. I to opowiadanie o potopie, kochani, jest stare jak świat, ponieważ już było to znane w dawnych dziełach literackich Mezopotamii. I my nie możemy traktować tego tekstu dosłownie, jako o jakiejś karze Boga na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Nie. Nie możemy brać tego dosłownie, ponieważ autor natchniony tego tekstu chce nam pokazać zamiar Boga, który chce odrodzić świat. I to jest piękne. Moi drodzy, jak sobie wyobrazimy tą scenę, to możemy mówić: matko, jaki dramat. Ale też pamiętajmy, że historyczne karty Księgi Rodzaju zaczynają się od Abrahama. I Noe to osoba, która w tej, w tym opowiadaniu jest osobą, która z łaski Bożej przeżywa tą nawałnicę. Ona, on przeżył to. I w tradycji chrześcijańskiej Noe stał się zapowiedzią Chrystusa. Wody potopu to zapowiedź wody chrzcielnej, która nas zbawia. Zaś arka dająca schronienie to obraz Kościoła, który daje zbawienie. I to jest bardzo ważne, ponieważ święty Paweł wskazuje wyraźnie często, że Kościół to jest mistyczne ciało Chrystusa. Sam Chrystus jest głową Kościoła, ciała Kościoła, jak to możemy przeczytać w liście do Kolosan. On jest zasadą stworzenia i odkupienia. Moi drodzy, i to jest bardzo ważne stwierdzenie, żeby to za-, zawsze szło w parze, czyli Noe, Chrystus, potop, chrzest, arka, Kościół. Nigdy nie można tego oddzielać. A tymczasem jest tak, że wiele osób mówi, mi jest Kościół niepotrzebny. Ja wierzę w Boga, ale ja idę do lasu, przed drzewem się pomodlę, wyspowiadam. Mi jest Kościół niepotrzebny. Moi drodzy, to jest dramat. I kiedyś pamiętam taką scenę, ktoś mi opowiadał takie spotkanie dwóch osób w pociągu. Dwóch mężczyzn jechało w jednym przedziale, jeden wyjął różaniec i się modlił. I w pewnym momencie ten drugi, gdy on skończył się modlić na tym różańcu, zaczął się go pytać, co on się tak modli na tym różańcu. No i on mu opowiedział, że on jest osobą wierzącą, że on jest praktykujący. I na to ten mu wtórował, że on wierzy w Boga, ale jemu Kościół niepotrzebny. No i ten człowiek, który się modlił, pomyślał i spojrzał, że stała na, na półce butelka wody. I powiedział, widzi pan tą wodę? Tak. Gdy pan chce się napić wody, to pan napije się z tej butelki, czy zliże ten szron z szyby? No on na niego popatrzył, no panie, jak to? No z butelki. No i on mu odpowiedział, ten wierzący, i właśnie tą wodą w butelce jest Kościół. To jest taki obraz analogiczny, ale pokazujący jakiś taki głębszy sens. Dlaczego? Ponieważ człowiek próbuje często zaspokoić swój głód i nie potrafi. Widzimy w tej Ewangelii dzisiejszej, jak uczniowie chwilę wcześniej widzą cud rozmnożenia chleba, gdzie wiele zostało, nawet Jezus pyta się ich, ile zostało? Dwanaście. A kiedy połamałem siedem chlebów dla czterech tysięcy, ile zebraliście koszów pełnych ułomków? Siedem. I oni, mimo że widzą wielki cud, o którym my możemy pomarzyć jako ludzie dwudziestego pierwszego wieku, to za chwilę się martwią, co będą jeść. Co my będziemy jedli, nie? Moi drodzy, to pokazuje, że nasza natura jest generalnie słaba. I my jesteśmy ludźmi, którzy często rozmyślają w swojej codzienności, co będziemy jedli, jak mamy dorobić się fortuny. Skupiamy się na tym, co jest tu na ziemi, a tak rzadko patrzymy w niebo. Mimo że często nawet możemy być osobami wierzącymi, rozmodlonymi, to w naszej codzienności są takie momenty, że zapominamy o Bogu, który może nam pomóc w naszej codzienności. I w opowiadaniu o potopie jest podobnie. Wtedy też ludzie rozmyślali o swojej codzienności.
Ale nie o Bogu. I Pan Bóg pokazał właśnie, że Noe był tym prawym człowiekiem, który może ocaleć. I dlaczego o tym mówię? Ponieważ to pokazuje, że serce jest takim miejscem formułowania myśli i rodzenia się wszelkich działań, można powiedzieć, podejmowanych przez człowieka. Ale serce to jest też takie miejsce, gdzie w człowieku rodzi się wszelkie zło, można powiedzieć wynaturzenie i niegodziwości. Nasze serce takie jest. Przez grzech pierworodny mamy tendencję do bardziej do grzeszenia, bardziej do zła niż dobra. I to jest cała prawda. Jak mówi święty Paweł w jednym z listów, chcę czynić dobro, ale narzuca mi się zło. Chcę czynić dobro, ale narzuca mi się zło. I jest tak trochę, że na przykład jakbyśmy Kościół nagle by ogłosił, że msza święta w niedzielę nie jest obowiązkowa, ale ufam, ufajmy wiernym, że będą chodzić. Ogłośmy to. Jak myślicie, ludzie by chodzili do kościoła? No pewnie tutaj ta garstka, co jest, by przychodziła, nie? Ale to może inaczej. Czy ludzie by chodzili co tydzień do kościoła? No nie. I widzimy, że nam jako ludziom jest potrzebna jakaś taka swoista dyscyplina. I Pan Jezus przez Ewangelię zaprasza nas do tego, żeby w naszej codzienności często wracać myśleniem, swoimi myślami do Niego. Żeby rozum nakierowywać na to, że Bóg jest, że On mnie kocha, że On się o mnie troszczy. A widzimy, że apostołowie, uczniowie, którzy widzą wielki cud rozmnożenia chleba, oni widzą, jak Jezus uzdrawiał, ba, oni widzą, jak Jezus wskrzeszał z martwych. I oni nagle martwią się, co będą jedli. To jest niepojęte, moi drodzy. Ale to pokazuje, że Jezus zaprasza nas do tego, byśmy przeżywali swoje nawrócenie nieustannie, żebyśmy nieustannie zwracali się do Jezusa. Nawrócenie to również nieustanne stawianie Boga na pierwszym miejscu. Na pierwszym miejscu. I widzimy, że przez to, można powiedzieć, Jezus chce też zapraszać nas do głoszenia dobrej nowiny, wręcz byśmy byli prorokami dobrej nowiny. Pamiętam kiedyś, jak byłem na rekolekcjach ewangelizacyjnych i miałem pewnego dnia stanąć w prawdzie i zrobić sobie taką drabinkę wartości. To Pan Bóg na tej drabince był na czwartym miejscu. I zdałem sobie sprawę wtedy, że wszystkie moje problemy, troski, trudy, zmagania były spowodowane tym, że On nie był na pierwszym.
I to jest cała prawda, byśmy cały czas w naszej codzienności stawiali Boga na pierwszym miejscu. I wtedy możemy być też takimi prorokami. Możemy prorokować, czyli głosić Boże Słowo, które ma moc przemieniać ludzkie serca, bo przecież jest w nas tyle lęku, że może nam na przykład nie starczyć chleba, może nam nie starczyć do dziesiątego, może nam nie starczyć sił, by zmagać się na przykład z wychowywaniem dzieci, może nam nie starczyć sił, by zmagać się w naszym życiu rodzinnym, w naszej pracy. Może tak być, ale widzimy, że my, którzy się zamartwiamy, zamartwiali się także apostołowie. My harujemy często i wciąż nie zaspokajamy swoich głodów. Jest takie piękne powiedzenie, jeśli Bóg na pierwszym miejscu, to wszystko na swoim miejscu. I czasami jest bardzo ważne, żeby umartwić te nasze głody. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ zbliżamy się już, można powiedzieć, dużymi krokami do Wielkiego Postu. Niedługo się zacznie. I warto w Wielkim Poście na przykład czerpać z jakiejś dobrej duchowości świętych. Ja chciałbym wziąć na warsztat świętego Franciszka z Asyżu. Wiecie, święty Franciszek to był niesamowity gość, który potrafił umartwić swoje zmysły na przykład tym, że popiołem potrafił posypać na przykład jakieś jedzenie, smakołyk, nie? Zróbmy sobie taki test, na przykład w środę popielcową. Zjedzmy pączka, nie z lukrem, ale posypmy go popiołem. Smaczny będzie? Radykalne, co? Ale Franciszek to robił. My tego nie musimy robić, ale to pokazuje, że warto czasami właśnie w czasie Wielkiego Postu, który się zbliża, zrezygnować z czegoś, zostawić swojego bożka, z którym mam problem, bo ten czas Wielkiego Postu to jest naprawdę czas wielkiej łaski, kiedy Bóg chce nam pobłogosławić i dać nam siłę, byśmy potrafili zerwać z tym, co nas osłabia, z jakimiś uzależnieniami, na przykład z internetem w komórce, nie? Macie problem z tym? Nie? No, jak osoby starszej daty albo ten, to fajnie, ale no wiele osób ma. Ja sam czasem mam taki problem. Ale wracając do świętego Franciszka. Chodzi o to, że gdy stawiamy Boga na pierwszym miejscu, odkrywamy tą drogocenną perłę, odkrywamy to szczęście, które jest w Bogu. I Franciszek kiedyś opowiadał, czym jest prawdziwa radość. W jego pismach możemy to znaleźć, ale też słyszałem jakoś całkiem niedawno o tym opowiadał kardynał Ryś. I on opowiadał, jak Franciszek mówił swoim braciom, czym jest prawdziwa radość, czym jest prawdziwe szczęście. I mówił on, że Prawdziwą radością nie jest to, kiedy przybył do niego wysłannik króla Francji i Anglii, zapowiadając to, że chciałby wstąpić do zakonu franciszkanów, bo wtedy zapanuje pokój na świecie. Franciszek powiedział, że to nie była, że to nie jest prawdziwa radość. Franciszek powiedział, że nie jest prawdziwą radością to, że najwyżsi hierarchowie Kościoła chcą wstąpić do zakonu franciszkanów. Franciszek powiedział, że to nie jest prawdziwa radość. Franciszek powiedział wreszcie, że uzdrawianie chorych, wskrzeszanie zmarłych, z wielką mocą działanie, można powiedzieć jak wielcy charyzmatycy, nie? Czym większy charyzmatyk, tym więcej ludzi w Kościele. To pokazuje, że ja taki wielki charyzmatyk nie jestem, bo tu jeszcze pusto jest. Ale są tacy, którzy gromadzą tłumy, nie? To jest fajne, to jest dobre. Ale Franciszek powiedział, że to nie jest prawdziwa radość. To nie jest prawdziwe szczęście. I on powiedział, że prawdziwą radością jest to, kiedy na przykład on przybył w zimę do Perugii, tak jak teraz może było zimno, albo było bardziej zimno, ponieważ jemu aż z, z habitu zwisały sople. I zapukał w nocy do bramy klasztoru, żeby wejść, żeby się ogrzać, żeby pójść na spoczynek. Odezwał się głos i mówi: ktoś ty? Brat Franciszek, wpuść mnie. I nagle ten brat mówi: jest nas tutaj tak dużo i takich, że my już ciebie nie potrzebujemy. I wiecie, i Franciszek wtedy powiedział, że chociaż przez miłosierdzie, żeby się ogrzać, wpuśćcie mnie, nie? On powiedział: nie, idź do Chrystusowców. I święty Franciszek powiedział wtedy bardzo mądrą rzecz, że prawdziwa radość, prawdziwe szczęście jest wtedy, kiedy w takiej sytuacji zachowam cierpliwość i nie odpowiem złem na zło. To jest prawdziwa radość. Kiedy ktoś zabiera nam szczęście, na przykład przez to, że ktoś kwestionuje, zakwestionuje naszą wartość. I wtedy, kiedy ktoś zakwestionuje tą naszą wartość, a ja zachowam cierpliwość, zachowam wielką pokorę, to jest prawdziwa radość, to jest prawdziwe szczęście. I muszę wam powiedzieć, że dla mnie też to jest bardzo ważne w ostatnim czasie, też takie chwile przeżywałem. I to jest właśnie, to jest to świadectwo świętego Franciszka bardzo mnie pokrzepiało, nie? I muszę wam, kochani, powiedzieć, że emocje mogą się zrodzić czasami, ale emocje nie są grzechem. Nieraz mamy prawo do emocji, bo wiele rzeczy nas przygniata. Na wiele rzeczy już nie mamy siły.
Ale kiedy zachowamy tą pokorę i powiemy: Jezu, przez wzgląd na Ciebie przyjmuję to, to wówczas zalewa nas wielki pokój w naszym sercu. I może tak być, bracie, siostro, że może przeżywasz jakieś trudy, może jest ci ciężko, siostro, z twoim mężem, który nie docenia cię tak, jak na to zasługujesz. Może jesteś dobrą matką, ale widzisz, że twoje dzieci się buntują i nie zwracają uwagi na twoją miłość, na to, że jesteś dobra, kochana. Może cię szykanują w pracy za to, że jesteś osobą wartościową. Wiele jest momentów takich utrapień, kiedy możemy zaświadczyć tak jak święty Franciszek. I jest to bardzo trudne, ale gwarantuję ci, że jeżeli otworzysz się na to z pokorą, Jezu, przez wzgląd na Twoją miłość przyjmuję to, to zaleje was wielki pokój w sercu. A to jest zawsze ofiara modlitewna, która przyniesie owoc, ponieważ ludzie tego nie widzą. To jest ta nasza izdebka, że ja nie, nie zareaguję złem na zło, ale prędzej czy później Pan Bóg to przyjmie i to wyda owoc, także w twojej rodzinie, w twoich sprawach, może czasami zagmatwanych, z którymi się zmagasz. Ufaj Mu, nie lękaj się. Nie bój się zaufać Bogu, który jest i który na, naprawdę widzi twój trud. I On to docenia. Moi drodzy, można powiedzieć, zadać pytanie, albo Jezus daje nam takie pytanie. Czemu się martwisz, dziecko? Zobacz na przestrzeni czasu, ile ja ci dałem. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ często tak jest, że my patrzymy na te rzeczy wielkie. Chcemy już, teraz, a zapominamy o tych rzeczach małych, które są obok nas. I wtedy, gdy tak sobie przemyślimy, gdzie ja byłem dziesięć lat temu, gdzie jestem teraz, ile Bóg mi dał teraz, mojej rodzinie, mimo że może nie jest idealnie, ale po trochu, no to rodzi się wdzięczność w sercu. I Pan Bóg zaprasza nas właśnie do takiej wdzięczności, żebyśmy otwierali się na to, że Bóg jest większy od twojego problemu, od mojego problemu. On jest większy od tego. I warto sobie zawsze rano, gdy się budzisz, mówić: mój Bóg jest większy od mojego problemu. I wtedy człowiek napełnia się takim pokojem, taką ogromną radością. Moi drodzy, my mamy troszczyć się o jedno. Tylko o jedno. Mamy troszczyć się o to, by mieć prawe serce, jak Noe, jak Franciszek, a on wówczas zatroszczy się o resztę.
Proste, co? Wierzysz w to? Uwierz. Tego życzę sobie i wam. Amen.